Witam na kanale. Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie ten mój laptop, już gotuję. To jest Dell Precision M4800. Tak, żeby nie było wątpliwości. Jestem jeszcze w posiadaniu starszego modelu 17-calowego, tamten to jest 15, model M6400. Niestety w tym zaczynały się robić problemy. Mniej więcej 5 minut działa i później się wszystko zawiesza i trzeba go restartować, na nic nie odpowiada. Ale posłużył jakiś czas. Zmieniłem go na ten model. Procesor i7 czwartej generacji 4900MQ czy QM, jakoś tak to się nazywało, 32 GB RAMu w czterech kościach, bo ma pod spodem dwie kości i pod klawiaturką dwie. Klawiaturka świecąca. Quadro K2100, taki model. Kupiłem z dyskiem 512 SSD, tam mam teraz 480 na dane SSD oczywiście i 256 na mSATA, na system. No i ekran. To Wam pokażę. A już mi się system wczytuje. 3200 na 1800. Taka wielka rozdzielczość, ale będę właśnie zmieniać ekran w tym laptopie. Ależ się długo wczytuje. Ale pokażę Wam, dlaczego będę zmieniać ekran. Nie wiem, czy to będzie aż tak tutaj widać. Być może nie. Być może światło bym musiał zgasić. Ten ekran ma po prostu słabe kąty widzenia. Dlatego został zamówiony ekran 4K 2160p Ultra HD od Sharpa, który ma pokrycie palety chyba sRGB w 100%. Ten ma tylko w 72%, więc będę go zmieniać. Nie będę pokazywać całej wymiany. Tu już rameczka zdjęta. 4 śrubki i za chwilę będzie można montować. Jest oto matryca nowa. Sprawdźmy, czy to jest oryginał Sharpa. No jest, jest. Proszę. Żeby nie było wątpliwości, to jest dokładnie ten model, który miał być, który był wszędzie pokazywany. Tutaj zdaje się, że jest numer Della OEM-owy, taki jak był montowany w tych modelach. Tutaj już sobie zrobiłem, żeby delikatnie to położyć i wymienić.
O tak. I zobaczmy sobie, jaka matryca tutaj była. No też jest taki numer OEM-owy, jest troszkę inny model, no bo to jest ta QHD+, a tamta będzie UHD. A za chwilę pokażę dalej, jak już matryca będzie założona. W ramach ciekawostki, zobaczcie, jest mała różnica, <laughs> jakby nie pasowało, ale to wynika z tego, że w innym miejscu jest gniazdo. Będę musiał ten kabelek tutaj po prostu odkleić, żeby on sobie był luźno i nie będzie problemu. Dobrze, matryca przełożona. Warto by było to wypróbować. Nie będę zasilacza podłączać, podłączę baterię. Jako że to jest taki vlog z rąsi, to muszę sobie jedną ręką jakoś poradzić. Nie patrzcie na mój klucz od Windowsa 7, używany do dziesiątki. Już bateryjka na swoje miejsce. I sprawdźmy, czy się włączy. O tak. Odpalam. Na początek wejdę do BIOSu i pokażę, jeśli oczywiście się włączy. Pokażę, że jest ekran UHD, a nie QHD+. O, coś tu widać. Oczywiście jeszcze folijki nie zdejmowałem, bo takie rzeczy to dopiero po przetestowaniu. Mamy BIOS. No, wygląda tak samo, jakby był na jakimś Full HD czy czymś innym. O właśnie, parametry tego komputera możecie sobie tutaj sprawdzić. Łącznie z serwis tagiem, który przecież nie jest żadną tajną wartością. Jedziemy w dół. Dyski, tak jak mówiłem. Procesor tak samo, Nvidia Quadro. No i jest. Wszystko się zgadza. Wyjdźmy z BIOSu, wejdźmy do Windowsa. Jak już się system wczyta, to powiem Wam, jakie są moje wrażenia, no bo tego na kamerze na pewno nie da się wychwycić. O ile lepiej on wyświetla, ale na pewno lepiej. Już nawet widzę, że ta czerń jest taka lepsza, tylko się odbija. Może zdejmę już tą folię, bo już wiemy, że ekran jest ok. Poszło cyk fuch. To chyba do plastików, nie? Ok. Zalogujmy się na moje konto domenowe. Chwila pauzy, nie będę Wam pokazywać tego wszystkiego, co mam na pulpicie. Może z takiego dalszego rzutu. Tak wygląda na 250% ekran. Momencik, tylko wejdę w ustawienia ekranu. O, Proszę bardzo, 250% zalecane, rozdzielczość, wszystko się zgadza. No to ustawmy 100%. Ja jeszcze Wam OBS-em pewnie nagram i pokażę, jak to wygląda, bo to jak sobie odpalicie wtedy na pełnym ekranie film, będzie widać na Waszych ekranach, jak to faktycznie wygląda. Proszę. Takie są małe ikonki i żeby cokolwiek tutaj przeczytać, to będzie ciężko. Niektóre aplikacje, co się nie skalują, będą sprawiać na pewno problemy. Na przykład mój kochany Winamp, gdzieś go tutaj miałem. O, menu start wygląda w ten sposób. Winamp, z tego co wiem, to się nie skaluje, bo już na poprzednim ekranie wyglądał, no taki malutki był. O właśnie, ekran był dotąd jakby, nie? Ta rozdzielczość była, mam o tyle większe pole widzenia. No i jak jakieś aplikacje będą się skalować, to będzie z nimi wszystko ok, tylko gorzej jak właśnie się nie będą skalować. Oczywiście komputer do grania za bardzo nie jest, więc tu się nie muszę przejmować, że gierki mi będą jakoś gorzej chodzić albo coś. Ja sobie ustawię może 150%, to już jest takie całkiem przyzwoite. No to już da się patrzeć na to. Jeszcze kąty widzenia. No tutaj kamera tego tak nie wyłapie, ale ja Wam mogę powiedzieć, że <laughs> tak jak producent deklarował, kąty są fantastyczne, kolory są zdecydowanie lepsze niż na tamtym ekranie, więc wymiana była warta 309 zł matryca. To mogę wystawić, nie wiem za ile w sumie. No i tak jak mówiłem, miejsce do podłączenia w tej starej matrycy było tu, a w tej jest bardziej tutaj przesunięte, więc trzeba było ten kabelek tam odkleić. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie żadnego nacisku z tej strony. O, tu matryca coś naciska. No to w tym momencie by było tyle, ale jeszcze postaram się dać nagrany filmik, może jakieś konto osobne tutaj założę na kompie i nagram, jak to wygląda z perspektywy samego ekranu, jakbyście to u siebie patrzyli. To mam już OBS-a. Zobaczymy jeszcze, czy w ogóle on będzie w stanie tą rozdzielczość i te klatki obsłużyć. Jak nie, to będę musiał przejść na nędzne 30 klatek, ale zobaczymy. Zastosuję ustawienia i za chwilę zacznę nim nagrywać. No i na sam koniec, tak jak obiecałem, pokażę Wam nagranie z pulpitu w OBS-ie. W tym momencie mamy skalowanie 250%, jak tutaj widać zalecane według Windowsa. Ustawiam stówkę i tak to właśnie widać. <laughs> Ciężko na tym pracować. Podejrzewam, że jak to oglądacie na dwudziestokilkucalowych ekranach, to też ledwie co widać. Ja sobie ustawiam 150% i jest według mnie całkiem dobrze. Niektóre programy się nie skalują, na przykład Winamp, z tego co wiem, absolutnie nie ma szans. Zobaczcie, jaki on jest malutki. Tyle, ile pikseli mu wymyślono, tyle on ma.
Edytor playlisty, o, tak on sobie wygląda. I niezależnie od tego, czy ja ustawię takie skalowanie, czy takie skalowanie, do niego trzeba z lupą. O. To by było na tyle. <laughs> Polecam taką zmianę, bo to nie chodzi o rozdzielczość, chociaż ona jest fajna, no bo jest taka standardowa, jak coś w Full HD będę mieć, no to będzie mi ładnie skalować. Tak samo jakbym miał Full HD, tylko lepiej. Chodzi głównie oczywiście o jakość samego ekranu, która jest o wiele lepsza niż na tym, co był, no i o kąty widzenia. To by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć.